Cześć, <laughs> witam Was, moi drodzy. Dzisiaj filmik na kanapie i Wam też radzę wygodnie usiąść, wziąć sobie coś do picia, bo będzie dużo gadaniny. Filmik będzie o tym, jak to się żyje za granicą. Nawet sobie nie wyobrażacie, ile ludzi mnie o to pyta, jak to jest właśnie mieszkać w innym kraju niż w Polsce. I powiem Wam, że na całym świecie są miliony Polaków, e, którzy z różnych względów wyjechali z Polski. I e, jak właśnie to wygląda wszystko? Czy to jest takie piękne, kolorowe życie jak w bajce, czy troszeczkę może bardziej e, szarawe? Powiem Wam, że każdy jest kowalem swojego losu i każdy ma prawo do zdecydowania, w jakim kraju e, chce żyć i e, co robić tak naprawdę. I naprawdę wiem o tym, że dostanę pewnie dużo komentarzy bardzo negatywnych od ogromnych patriotów e, polskich, którzy są ogromnymi przeciwnikami emigracji. Słuchajcie, to nie mi oceniać i nie Wam oceniać. Każdy ma swoje powody i jak powiedziałam, to tylko i wyłącznie jest e, bardzo prywatna sprawa. Chcę Wam tylko powiedzieć, że powód, dla którego ja tutaj jestem, nie jest związany, broń Boże, z, e, nie był związany z zarobkami ani nic takiego, spowodowany e, finansowo. E, to była rzecz prywatna i to jest tylko i wyłącznie moja sprawa, z tym się z Wami dzielić nie będę. No ale mniejsza z tym. Jak to wygląda? Wiecie, Londyn to jest stolica świata, wszystko jest tutaj jest. Są imprezy, są muzea, są dyskoteki, e, są puby, są kluby, jest praca, jest generalnie wszystko. Oczywiście są też e, złe strony, takie jak na przykład e, ceny mieszkań, ceny jedzenia. E, niestety w niektórych miejscach jest troszeczkę niebezpiecznie, ale o tym Wam powiem później. E, generalnie jak to wygląda? W Londynie e, mamy sześć stref. Takich, Londyn jest podzielony na sześć stref i oczywiście mamy skupisko e, muzeów, właśnie parlamentu, bardzo dużo rzeczy jest skupiona w centrum i oczywiście mieszkanie tam jest najbardziej e, niekorzystne dla naszego portfela. Jeżeli się ruszymy troszeczkę poza granicę pierwszej strefy, no to tam już zaczyna się troszeczkę inaczej i tych stref jest sześć. E, Generalnie w Londynie są różne środki lokomocji. Ja podróżuję najczęściej autobusem albo metrem i do tego używam taki Oyster Card. I Wam tutaj może pokażę, to wygląda, ja trzymam w swoim portfeliku, wygląda tak. Nie pytajcie mnie o ceny. Oczywiście, jeżeli ktoś tutaj przyjedzie na tydzień albo dwa, to się nie opłaca mu mieć tego, może kupić sobie taki bilet papierowy, ale jeżeli ktoś tutaj ma dłużej mieszka, to o wiele bardziej się opłaca to. Jeżeli ktoś chce sprawdzić ceny, to sobie wejdźcie na stronę Oyster i tam e, jest napisane, można sobie kupić bilet, po polsku to się nazywa Travelka, po angielsku to się nazywa Travel Card. I e, na strefę pierwszą, drugą, trzecią i w ogóle jak tam się podoba, w zależności od tego, gdzie mieszkamy, gdzie pracujemy, wiecie. Normalna rzecz, tego już nie muszę tłumaczyć. Tak przypuszczam.
Ech, jak to jest? Przyjeżdżając tutaj, dobrze by było, co ja bym zrobiła. Na początku trzeba się zorientować tak naprawdę, jak to w tym kraju jest. Jeżeli na przykład w tym momencie bym chciała jechać do Japonii, to bym starała się dowiedzieć troszeczkę informacji na temat tego kraju, żeby nie wyglądać i żeby nie zrobić jakiejś gafy. Dużo ludzi sobie z tego sprawy nie zdaje i przyjeżdża tutaj i popełnia dużo różnych błędów i dlatego ja Was przed tym yy, przestrzegam. Powiem Wam, że mm, ja znałam język angielski wcześniej, ale ten język, który znałam, ten taki książkowy, tak naprawdę y, to nic w porównaniu do tego, co tak naprawdę się tutaj człowiek nauczy, albo co to tutaj słyszy. Każdy, słuchajcie, każdy, tutaj jest tyle narodowości, e, ludzie z całego świata tutaj mieszkają i każdy używa innego języka, innego akcentu i e, naprawdę trzeba się dobrze przysłuchać, żeby zrozumieć. E, ja mam szczęście, bo pracuję z y, Anglikami i powiem Wam, że dzięki temu też mogę się nauczyć o wiele lepiej języka niż pracując z Polakami, no bo czytam na przykład z innymi narodowościami. E, po, mogę Wam powiedzieć na przykład, no tak, jak to w ogóle jest na początku, jak się zorganizować. To e, polecałabym przyjechanie do kogoś znajomego, gdyż oczywiście przyjechanie w ciemno, bardzo popularne miejsce Wiktoria, to jest taki dworzec duży, e, autobusowy, autokarowy i tam wiecie, gdzie się ruszać, nie? Gdzie tu jeść, gdzie tu iść, gdzie tu w ogóle co zrobić. E, dlatego bym polecała najpierw może zastanowienie się, w której ewentualnie dzielnicy Londynu chcecie mieszkać i ewentualnie pracować i tam e, znalezienia jakiegoś lokum. Jeżeli chcecie mieszkać, jeżeli nie przeszkadza Wam to, że będziecie mieszkali w parę osób w jednym pokoju, to jak najbardziej, na pewno zaoszczędzicie pieniądze i takie wyjście jest najtańsze. Takie ogłoszenia można znaleźć, jeżeli chcecie mieszkać właśnie z Polakami albo mm, nie, nie tylko koniecznie z Polakami. Jeżeli chcecie dzielić pokój, to takie ogłoszenia można znaleźć albo na przykład w polskiej prasie, której tu jest e, potąd, albo na internecie. Są różne polskie portale internetowe. Postaram się zamieścić linki do nich na dole. Albo też w polskich, e, albo nie tylko koniecznie w polskich, na portalach e, generalnie internetowych, gdzie są właśnie zaznaczone i podane jakieś mieszkania ewentualnie. E, ja wynajmuję mieszkanie z agencji. Nie jest to mieszkanie, nie wiem, magiczne, najpiękniejsze na świecie, ale ja postanowiłam po tym, jak po przeżyciach w Londynie, że chcę mieszkać sama, nie chcę, żeby jakieś czyjeś brudy walały się po całym domu, żebym musiała po kimś sprzątać, to jest dla mnie e, straszne. E, jestem tolerancyjną osobą, ale po prostu też uważam, że przyjść do domu po pracy, to y, wasz dom, na mój dom powinien być oazą spokoju, miejscem, w którym wypoczywam, w którym się relaksuję, a nie przeżywam stresy, kto będzie gotował teraz, czy ktoś pomył gary, czy nie. Ja uważam, że wolę zapłacić więcej za możliwość e, mie- mieszkania właśnie i mieć jakieś, jakąś tam swoją prywatność. E, I oczywiście co z tego za tym idzie, moje mieszkanie kosztuje o wiele, wiele więcej i dlatego, nie wiem, nie oszczędzam nie wiadomo jakiejś i, e, liczby pieniędzy, gdyż moje mieszkanie kosztuje, nasze mieszkanie kosztuje, gdyż dzielę je z moim chłopakiem, kosztuje praktycznie połowę naszych e, zarobków. No ale ja nawet przez chwilę się nie zastanawiam, gdyż moje zdrowie psychiczne i moje szczęście jest o wiele ważniejsze niż, e, nie wiem, parę funtów. E, jak to wygląda, jeżeli chce się wynająć mieszkanie przez agencję? Już to troszeczkę schody zaczynają się, gdyż z agencji mieszkanie można wynająć e, praktycznie każdy, który spełnia określone warunki. Trzeba minimum sześć e, albo cztery albo sześć tygodni zapłacić depozytu wcześniej. Kontrakt podpisuje się albo na pół roku, albo na rok i jesteśmy zobowiązani do oczywiście płacenia e, naszego czynszu regularnie. Oprócz tego dochodzą nam opłaty takie na przykład jak council tax, czyli generalnie w skrócie to są panowie, którzy wywożą śmieci na przykład. E, to też jest takie miejsce, gdzie mm, ludzie bezrobotni dostają zasiłki i oszuści, że tak powiem, niestety też tacy się zdarzają, którzy, wiecie, udają, że są, nie wiem, coś z nim nie tak, ale tak naprawdę to e, się lenią i dobrze znają prawo. To jest taka wada właśnie w U K, że mają bardzo taki słaby system. W Polsce to by nie przyszło na pewno. E, że dużo właśnie dają pieniędzy ludziom, którzy moim zdaniem w ogóle, nie tylko moim zdaniem, w ogóle na to nie zasługują. Nigdy w życiu nie pracowali, a dostają więcej kasy niż ktoś, kto pracuje przez dwadzieścia godzin dziennie. No ale jak ktoś potrafi kombinować, to przypuszczam, że to też jest jakaś tam forma rozwiązania, prawda? E, oprócz tego musimy płacić za wodę, za gaz, za prąd i jak będziemy płacić za te rachunki, to dostaniemy też takie coś, co się nazywa e, Proof of e, Address. I to jest bardzo ważne, gdyż bez tego nie tak naprawdę nie będziemy w stanie za, załatwić innych rzeczy. Jeżeli chcemy tutaj... Mm, aha, jeszcze jak wybieramy mieszkanie, to pamiętajcie, żeby sprawdzić, czy nie ma w domu grzyba, jakichś tam insektów, gdyż to jest bardzo trudno e, tego się pozbyć i to jest bardzo szkodliwe dla naszego zdrowia. Także też pamiętajcie o tym. Sprawdźcie okna, czy są szczelne, bo prąd i gaz jest bardzo drogi. Także patrzcie, czy wasze pieniądze zimą nie będą się marnowały przez to, jeżeli wiecie, cała energia będzie uciekała Wam przez okna, bo są nieszczelne. Ale oczywiście też są na to sposoby. E, kolejna rzecz to jest właśnie papiery, jakie są potrzebne. Słuchajcie, ja tutaj postanowiłam, że zrobię wszystko legalnie i jak przyjechałam, znalazłam pracę i trzeba się zarejestrować w Home Office. I w Home Office się wysyła swoje dane. E, nie pamiętam, czy chyba trzeba było wysłać jakiś dokument. Słuchajcie, ja postaram się Wam powiedzieć dane jak najbardziej prawdziwie. Jeżeli czegoś nie wiem, to Wam powiem, że nie jestem pewna. Jeżeli ktoś wie, jak to jest, to niech mnie poprawi. E, ale no tak mniej więcej. W każdym bądź razie wysyła się do Home Office'u, za to się płaci niestety. Ja to wypełniłam parę lat temu i zapłaciłam za to około sześćdziesiąt funtów, z tego co się nie mylę. Trzeba tam wysłać też zdjęcie i to jest taki papierek, który tak naprawdę pomoże nam w przyszłości, gdyż to jest dla rządu brytyjskiego znak, że my tutaj jesteśmy, pracujemy legalnie.
że odprowadzamy podatki i też to nam się przyda, jeżeli ewentualnie stracimy pracę, to będziemy się mogli starać o jakiś zasiłek dla bezrobotnych, czy jakąś zapomogę, czy coś, coś w tym stylu. Kolejną ważną rzeczą jest National Insurance Number, N I N. I do tego to już jest bezpłatne. Trzeba iść do Job Centre Plus, czyli takie jak gdyby miejsca, gdzie można też znaleźć ewentualnie pracę. I tam dostaniemy właśnie, trzeba iść na spotkanie, trzeba wziąć dowód, chyba jakieś dwa do, do, dokumenty tożsamości, proof of address, czyli to, co powiedziałam Wam wcześniej, że trzeba mieć jakiś rachunek na swoje nazwisko. To nie może być rachunek na telefon komórkowy, to musi być coś takiego bardziej stacjonarnego, że tak powiem, czyli na przykład właśnie prąd, gaz, e, znak, że tam się mieszka w tym, w tym domu. I e, dostaje się ten papierek, taką kartę, którą ja nie mam, bo ktoś mi ukradł mój portfel i tam ten, ten numer był. Mam papiery cały czas do tego, czyli mogę go wykorzystywać. I to jest jak gdyby taki numer identyfikacji podatkowej, czyli e, jeżeli się nie ma tego numeru, zaczyna się pracę, to bardzo często można przeżyć szok, taki jak ja przeżyłam, że na payslipie, czyli takim papierku, który się dostaje e, tygodniowo albo raz na miesiąc, e, zobaczycie, że zapłaciliście pięćdziesiąt procent podatku. E, I to jest e, emergency tax. I to jest właśnie taki podatek, który jest naliczony, jeżeli ktoś nie ma tego National Insurance Number. Czyli z tym numerem, ewentualnie jak już zapłacicie ten pięćdziesiąt procent podatku, to nie bójcie się, to można odzyskać. E, taki tax office to jest Inland Revenue, ludzie są tam bardzo pomocni, naprawdę. Ja wszystkie pieniądze odzyskałam, czyli tam się idzie, jak ewentualnie już ma się ten National Insurance, National Insurance Number i tam oni Wam wszystko oddadzą. Z takich innych rzeczy, które są bardzo konieczne i bez tego ani rusz, to jest konto w banku. Konto w banku zakłada się teraz dość szybko. Dla osób, które tutaj przyjeżdżają, chyba w przeciągu dwóch tygodni jest to o wiele ułatwione. Trzeba mieć znowu proof of address, jakieś dwa dokumenty tożsamości i to chyba wszystko, tak mi się wydaje. I bo, do wyboru mamy banków przeróżnej ilości. Konto podstawowe jest za darmo, czyli za to się w ogóle nic nie płaci. I jeżeli mamy już konto podatkowe, konto w banku i te inne rzeczy, to jak z pracą generalnie jest. E, bardzo dobry filmik zrobiła Kasia Ciasteczko dwadzieścia pięć, koleżanka, która mieszka troszeczkę na północy Londynu. Pozdrawiam gorąco. Kasia zrobiła filmik na temat, jak napisać dobre C V. Ja Wam nie będę mówić, gdyż to nie jest temat mojego filmiku, ale mogę Wam tylko wspomnieć o tym, jak bardzo ważne jest mm, posiadanie profesjonalnego i dobrze zrobionego C V. To nawet bym radziła Wam zrobić w Polsce. Na internecie są tysiące różnych stron, e, które pomogą Wam w napisaniu dobrego C V. Uwierzcie mi, że to jest ogromny klucz do Waszego sukcesu. No i teraz jak szukać pracy? Oczywiście w zależności od tego, jak jesteśmy ambitni, bo niektórym wystarczy pracowanie sprzątanie czy pracowanie w restauracji. Ja do tego nic nie mam, bo e, każdy tak, przypuszczam, zaczynał i tak naprawdę uwierzcie mi, że te osoby zarabiają niektóre więcej niż ja, gdyż oczywiście napiwki idą do kieszeni i bardzo często e, osoby, które sprzątają, nie odprowadzają podatku, czyli tak naprawdę sto procent ich przychodu idzie do ich kieszeni. E, ale każdy ma inne ambicje, niektórzy tutaj pracują na bardzo wysokich stanowiskach w bankach, gdziekolwiek, naprawdę, Polacy pracują wszędzie, w każdej dziedzinie życia są Polacy.
E, nie tylko Polacy, ale generalnie większej narodowości. Wiecie, Polak potrafi. Co jest spoko, bo tak naprawdę Polacy są tutaj uważani za osoby ciężko pracujące, większość osób oczywiście, za osoby uczciwe, punktualne, kulturalne, większość, e, za osoby, które się bardzo szybko uczą i dlatego Polacy są bardzo dobrą, że tak powiem, siłą roboczą. Mm. Mówiłam o pracy. Tutaj to jest normalne, że jeżeli chcemy znaleźć pracę, to się bierze swoje C V i idzie się od sklepu do sklepu albo od restauracji do restauracji się swoje C V rozdaje. Tutaj nikt na Ciebie nie będzie źle patrzył, to jest normalna zasada. Ale oczywiście musicie znać troszeczkę język. I moim zdaniem ja uznaję taką zasadę, że jeżeli jesteś między wronami, to kracz jak one. Tylko z tego względu, że mieszkanie, przyjechanie do Londynu i oglądanie tylko i wyłącznie polskiej telewizji i przebywanie tylko i wyłącznie z Polakami tak naprawdę do niczego nie doprowadzi, pod tym względem, że człowiek się zamyka w takiej przestrzeni. Skoro się zdecydowało na wyjechanie za granicę, to trzeba się otworzyć trochę i ma się, pomyślcie sobie, jaka to jest szansa, żeby poznać różne narodowości, różne osobowości. Ja nie mówię, że każdy musi, wiecie, skakać i się z wszystkimi przyjaźnić, bo tak naprawdę e, można dopiero po poznaniu kogoś stwierdzić, czy odpowiada Wam ta osoba, czy nie, ale jak się nie spróbuje, to nigdy się nie będzie wiedziało. Mm. Co jeszcze mogę, mogę Wam powiedzieć, to właśnie z tą pracą. Jeżeli ktoś Wam płaci gotówkę, to jest to nielegalna praca. Pamiętajcie, dlatego potrzebne jest właśnie konto w banku, gdyż albo pieniądze wpływają Wam na to konto, albo ktoś Wam, szef wystawia Wam czek i e, ten czek oczywiście trzeba spieniężyć w banku, bo inaczej się tego nie da zrobić. I e, tutaj jest albo się dostaje tygodniówkę, albo miesięczną wypłatę, ja mam miesięczną, ale to naprawdę zależy różnie. Musicie uważać na to, że jest bardzo dużo Polaków, nie tylko Polaków, oszustów, którzy będą próbowali wykorzystywać ludzi, którzy nie mają pojęcia, jak to się załatwia. Ja jestem osobą dość niezależną, nie potrzebuję pomocy obcych ludzi. Oczywiście rada zawsze się przyda, ale są tutaj takie miejsca, gdzie y, ogłaszają się w gazetach właśnie, że wszystko generalnie można załatwić, jeżeli się zapłaci. Czyli te wszystkie rzeczy, o których ja Wam powiedziałam, które tak naprawdę jesteście w stanie zrobić sami, E, oni za to Was policzą sobie. Jeżeli ktoś jest bogaty, nie wiadomo jak, no to oczywiście można sobie na to pozwolić. Ja uważam, że e, wystarczy poczytać e, na internecie, znaleźć na ten temat informacje, poczytać, troszeczkę się zainteresować i to naprawdę można zrobić samemu. To naprawdę nie jest trudne. Ja wszystko zrobiłam tutaj sama. E, ale niektórzy wolą oszczędzić czas, nie pieniądze na pewno, no to jeżeli to jest Wasz tylko i wyłącznie wybór. Mogę Wam powiedzieć, że dużo bardzo Polaków odnosi tutaj naprawdę spektakularne sukcesy w różnych dziedzinach. Ja jestem z nich bardzo dumna, są naprawdę ogromną inspiracją dla mnie. Są ludzie, którzy naprawdę zarabiają miliony funtów i sobie żyją całkiem nieźle. Są też osoby, takie nie wiem, żuczki, może szare jak ja, co coś tam zaoszczędzą, ale powiem Wam, że tak naprawdę zaoszczędzałam najwięcej, jak pracowałam dawno, dawno temu w takim jednym sklepie I pracowałam wieczorami w pubie i w tym momencie zaoszczędziłam najwięcej, przypuszczam, bo nie miałam czasu, żeby te pieniądze w ogóle wydawać. A teraz już tak jak gdyby zmieniłam trochę stok myślenia, bo uważam, że e, życie jest po to, żeby je wykorzystywać. I tak naprawdę można ciułać i ciułać i coś się Wam stanie i tych pieniędzy nie będziecie w stanie wykorzystać. I powiem Wam, że też tutaj życie mnie nauczyło, że y, nawet sobie nie wyobrażacie, ile tutaj was może Was życie spotkać. Powiem Wam, że w ciągu jednego dnia albo możecie wszystko stracić, albo możecie, nie wiem, odnaleźć szczęście i odnaleźć coś, co w życiu byście nie pomyśleli, że to jest możliwe, żeby, żeby tak się stało. Wiem, to może komuś brzmieć jak jakaś bajka i głupota, ale naprawdę tak jest. Ja się o tym przekonałam, dlatego trzeba łapać życie, póki jest na to szansa, bo nigdy nie wiadomo tak naprawdę, co się może w życiu stać. Nie mówię, żeby, wiecie, szaleć i wydawać, brać kredyty i później myśleć, jak to spłacić. Nie, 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 tylko po prostu e, racjonalnie korzystać z życia i po prostu być szczęśliwym. Jeżeli coś Wam nie pasuje, to nie musicie tutaj wcale się kisić. Też mam znajomych, którzy tutaj byli, w ogóle im się nie spodobało, w ogóle im się nie sprawdziło i wrócili do Polski. Jeżeli tak jest, no... E, mi się tak złożyło, że ja mam chłopaka Anglika i ciężko, on bardzo lubi Polskę, zna, uwielbia polską kuchnię, e, bardzo dobrze dogaduje się z moimi rodzicami, pomimo tego, że moi rodzice nie są zbytnio e, anglojęzyczni, że tak powiem, ale uwierzcie mi, że troszeczkę alkoholu i w ogóle wszystkie bariery językowe się e, przełamują. E, Ale on sobie jakoś na razie nie wyobraża życia w Polsce i przypuszczam, że ja chyba na razie też nie. Ale naprawdę chcę wrócić do Polski, e, tylko może jeszcze na razie nie teraz. E, poza tym, co Brytyjczycy myślą o Polakach? To już chyba powiedziałam. E, wydaje mi się, że największą wadą Polaków jest to, że się właśnie tak troszeczkę szufladkują. E, to są, nie, nie lubię tego, wolę takich bardziej, bardziej lubi, ludzi otwartych. A, ale wiecie, nie mogę nikogo niwelować, bo nie znam sytuacji, może ktoś przeżył coś w życiu przykrego i nie chce się po prostu z kimś integrować, no e, każdy może zrobić jak uważa. Jeżeli chodzi o lekarza tutaj, to trzeba się też zarejestrować, ma się takiego prywatnego lekarza swojego G P i oczywiście jeżeli masz jakiś problem, na przykład ja miałam problem ze skórą, to e, tam się idzie i pokazuje się ten problem i albo on Ci potrafi pomóc, generalnie czasami większość Ci nie potrafi pomóc, dlatego on wysyła do specjalisty. No i tam się do szpitala idzie czy gdziekolwiek i się czeka w kolejce, tak samo jak w Polsce, to nic się nie dzieje. Moja koleżanka, przyjaciółka Polka jest tutaj pielęgniarką, pozdrawiam, pozdrawiam Bożenę. I Bożena, słuchajcie, e, powiedziała mi, żeby tutaj nie umierać, broń Boże, bo będzie tragedia. No i e, na razie umierać jeszcze nie mam zamiaru i mam nadzieję, że mi to dane nie będzie tutaj. Ale e, wydaje mi się, że jeżeli, je, jeżeli coś złego, dentysta jest bardzo drogi, nie broń Boże, ja dlatego do tej pory nie jem M M M-sów, bo e, siedziałam właśnie z, u kolegi w samochodzie, gdzieś jechaliśmy i taka paczka była otwarta, ja sobie, wiecie, kusicielką skusiło mnie sobie, wzięłam jednego i skruszył mi się ząb i ta zabawa kosztowała mi dwieście funtów, słuchajcie, za...
<laughs> Ja się znam na zębach, że tak powiem. Znam się, jak to wygląda, wiem doskonale. Oni wykorzystują to, jak tylko mogą ci dentyści tutaj. Nikomu nie polecam. I wiem, że czasami, na przykład powiem Wam, że leczenie kanałowe tutaj kosztuje tysiąc, dwa tysiące funtów, tak mniej więcej. Dlatego czasami opłaca się jechać do Polski, tam sobie zrobić zęby i wrócić tutaj z powrotem. A to takie, wiecie, minusy, że tak powiem. Um, co jeszcze? Jeżeli chodzi o jedzenie, jedzenie jest drogie, ale z drugiej strony kupuje się tylko te produkty, moim zdaniem, które tak naprawdę się wykorzysta, które się zje, czyli się jedzenie nie marnuje. Londyn jest takim jeszcze miejscem, gdzie możemy się odnaleźć, możemy spełniać swoje marzenia, możemy się zapisywać do tysiącu różnych miejsc, klubów, kółek zainteresowań i każdy, naprawdę każdy znajdzie tutaj coś do siebie. Siłownie na każdym kroku. Oczywiście za większe rzeczy się płaci, ale też bardzo dużo jest darmowych i jeżeli się ktoś zainteresuje, to może sobie coś znaleźć. Dla miłośników polskiej kuchni mogę Wam powiedzieć, że polskie jedzenie jest generalnie w każdym sklepie. E, na pewno jest półka z polskim żarciem w każdym sklepie. Mój chłopak uwielbia, na przykład uwielbia makarony Lubella. Widzicie, robił haul e, zakupowy i tak naprawdę większość produktów kupujemy, nie wszystkie, bo ja też uznaję, że są produkty, które uwielbiam tutaj, nie tylko brytyjskie, ale generalnie z całego świata. Dlatego to jest świetne w Londynie, że idziecie do supermarketu i naprawdę można ugotować skarby takie, że głowa mała, ale też uwielbiam polskie produkty i tak samo jak mój chłopak i bardzo często gotujemy po polsku, co ja tego nie widzę, bo ja mam dość dobrą przemianę materii i moja waga nie, w broń Boże, nie wzrosła, nic takiego, ale mój chłopak niestety niezbyt dobrze to e, przechodzi, gdyż mówi, że za bardzo tłusto gotuje. No nie wiem, ja gotuję <laughs> moim zdaniem, wiecie, żeby człowiek się najadł. Um, co jeszcze? No nie wiem, tak mi się wydaje, że takie największe informacje Wam przekazałam. Aha, jeszcze bezpieczeństwo, miałam powiedzieć o bezpieczeństwie. Ja tutaj mieszkam, jeszcze nie czułam się niebezpiecznie. E, są miejsca, gdzie codziennie są ludzie zabijani albo właśnie zasztyletowani, albo zastrzelani, ale ja tam nie chodzę i ja tam generalnie nie, nie mam żadnej potrzeby. Są takie miejsca charakterystyczne, o nich może mówić nie będę, bo nie ma co. E, są miejsca, gdzie mieszkają tylko sami Polacy właśnie i e, są różne polskie ośrodki kultury, gdzie e, przebywają ludzie, którzy naprawdę nie tylko przyjechali po tym, jak przystąpiliśmy do, Polska przystąpiła do Unii Europejskiej, ale też ludzie, e, emigranci powojenni i naprawdę widzę, jak idę do kościoła, ile tam jest babci i dziadków, które, którzy przyjechali dawno, dawno temu, z zupełnie innych powodów niż większość ludzi, którzy teraz emigrują i e, oni stworzyli przepiękną kulturę polską tutaj, która naprawdę jest e, bardzo fajnie przez wszystkich przyjmowana i akceptowana i takich ludzi oczywiście jak najwięcej. Oczywiście nie wspomnę o y, wady może teraz. To y, niestety muszę troszeczkę narzekać na naszych Polaków, którzy y, bardzo często o trzeciej po południu wracają z pracy tak w stanie wskazującym, że y, całe metro w autobusie, całe przedział w autobusie albo w metrze śmierdzi tak, że chyba wszyscy w stanie byli się od tego oparów, że tak powiem, y, upić.
Być też w stanie wskazującym. Ja tego nie pochlebiam i na przykład dużo ludzi się bardzo ruga, używa wulgaryzmów na prawo i lewo. Nie wiem, czy to dla ładowania energii, ale uwierzcie mi, że słowo K jest tutaj najpopularniejsze i nawet osoba, która nigdy w życiu nie zna innego słowa polskiego, to uczy się właśnie takich e, brzydkich słów. Trochę to przykre, no ale wiecie, no co ja mam zrobić? Nie mogę tego zmienić. Dziwne to jest, bo bardzo dużo właśnie, nawet zauważyłam, że e, jeżeli chcecie się nauczyć języka obcego, to bardzo łatwo ludzie się uczą tych y, złych wyrazów, brzydkich wyrazów, a trudno im się nauczyć takiego normalnego wyrazu, jakiegoś miłego. Czyli o wiele ładniej by było, jakby ktoś powiedział w innym języku dzień dobry, albo cześć, albo że ładnie wyglądasz, jak się czujesz, a oni tylko się uczą takich jakichś, nie wiem, tam y, głupot. Um, mam nadzieję, że poruszyłam większość takich tematów. Oczywiście o zakupach Wam powiedziałam też, że całkiem nieźle tutaj jest takie, wiecie, pozytywne rzeczy. Negatywne to to oczywiście, że tęsknię do rodziców, tęsknię do przyjaciół. Mam tutaj przyjaciół też, e, ale ci, co są w Polsce, to było troszeczkę inne i tych przyjaciół, których poznałam na studiach, naprawdę e, przypuszczam, że będę miała ich na całe życie. Pozdrawiam ich gorąco. E, tak naprawdę musicie zdecydować, czego chcecie od życia. E, Trzeba pracować, bo to nie jest tak, że tutaj pieniądze leżą, wiecie, na ulicy i trzeba je tylko wziąć i do kieszeni włożyć. To nie jest tak. Na pewno każdy przeżywa jakieś tam swoje problemy i trzeba po prostu sobie z tym poradzić. I to chyba tyle. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam właśnie jakiś obraz, jak to wygląda, jak to wygląda z mojego punktu widzenia. Jeżeli macie jakieś e, mm, swoje zdania, to proszę napiszcie mi w komentarzach. Nie będę akceptować komentarzy obraźliwych, gdyż to jest, e, wiecie, poniżej, poniżej pasa i naprawdę tylko mm, osoby z zerowym poziomem inteligencji będą takie rzeczy pisały, albo osoby, które nigdy w życiu nie były za granicą i które nigdy w życiu nie wiedzą tak naprawdę, jak to jest. Um, dobra, mam nadzieję, że filmik się przydał, że komuś y, jakieś tam informacje przydasz, przy, pożyteczne albo mniej pożyteczne y, przekazałam. Wam życzę y, udanych podróży może, albo udanej, udanej, udanych wyjazdów i y, do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce. Buziaki.